Dzień dobry, kochani, dzień dobry.
Głośność powiadomienie 0%.
O, słyszycie, jak mój stary telefon ładnie mówi? Inaczej? Właśnie. W porównaniu do tego nowego. No właśnie, zapraszam Was na stronę Fundacji Potrafię Pomóc. Na początku. Jest to fundacja właśnie stworzona przez rodziców dzieci niepełnosprawnych i z różnego rodzaju schorzeniami, czy po amputacjach. Także na pewno tam uzyskacie jakąś poradę, nawet jeżeli jesteście z innego miasta. Teraz oni na przykład nawiązali współpracę z jakąś firmą, która właśnie robi protezy czy ortezy. Kochani, nie chcę was prowadzić w błąd, ale was zapraszam. Dostosowuję wózki inwalidzkie i tak dalej. Ostatnio zrobiłem filmik nowy telefon, nowe oczy. Tak, bo jakby nie patrząc, telefon jest dla mnie nowymi oczami. Dzięki niemu nie dość, że zdobywam wiedzę, poznaję różnych ciekawych ludzi, którzy, no właśnie, których świat ich oczami jest piękny. Jest piękny, dzielą się tym wszystkim, pokazują możliwości, pokazują ciekawe miejsca. I to jest niesamowite. Dziękuję takim osobom jak Projekt Nomad, jak Kiki i Świat, jak Wiecznie Młodzi, Wiecznie Wolni, przepraszam, oni są ze Szkocji, Ania z Szwecji, Agnieszka ze Szwajcarii i mógłbym tak wam wymieniać godzinami. Oczywiście pan Cejrowski, uwielbiam go, mamy podobny światopogląd, podobnie myślimy, <clears throat> mimo że ja nie jestem człowiekiem jakoś tam oczytanym, światowym, ale ja dzięki tym pięknym ludziom się uczę. I dlaczego dzisiaj chciałem poruszyć temat, czy chciałbym widzieć oczami ludzi? Zacznijmy od tego, że ja widzę właśnie tych pięknych youtuberów, którzy się dzielą informacjami, gdzie ja, jak zauważyliście, na moim kanale pokazuję różne rzeczy, tak? Różne możliwości, polecam różne kanały między wygłupami, a to dlatego, że ja stosuję technikę Kinga, człowiek absurdalny, właśnie o nim wspominał. To jest psycholog, ale zarazem człowiek, który jest komikiem. Jak walczyć z depresją, czy jakoś tak filmik między innymi jest właśnie człowiek na kanał Człowiek Absurdalny. Czy chciałbym widzieć oczami ludzi? Moi drodzy, to zależy, jak na to patrzeć. Powiedzmy, jest możliwość operacji, tak? I teraz ktoś mówi, a znam takie osoby, Boże, jam ci oddał swoje chociaż jedno oko.
No właśnie. I teraz tak. Pytanie. Czyimi oczami mam widzieć? Czy tak zwanych ludzi, bo ja dzielę ludzi, na ludzi zombie, a zwłaszcza młodych trupów, tak pięknych ludzi, którzy widzą świat w kolorowych barwach i się tym dzielą, jak wymieniłem osoby tam powyżej, youtuberów. Jeszcze nie jedną osobę wam pokażę. Z czasem po 1000 subskrypcji będę chciał robić też właśnie, odpowiadać na wasze pytania z różnego rodzaju osobami. Tu właśnie polecono mi nawet Krecik przy grillu w filmiku, żebym zrobił właśnie pytania z moimi przyjaciółmi syryjskimi. Właśnie. Dalej. Ludzie zombie. Kogo mam na myśli? Podam wam przykłady. To jest masakra dla mnie. Siedzę sobie w saunie w tak zwanym, w palarni i wiem, że jestem sam. Bo ja z reguły jak wchodzę, to mówię puk, puk, można? Jak jest cisza, to znaczy, że nikogo nie ma. No nieraz ktoś nie chce odpowiedzieć, okej, jego sprawa. Z jakichś tam względów może był zamyślony, może nie ma chęci na dyskusji, może po prostu nie chce, żebym go wiedział, że jest. Okej, masz prawo. Wchodzi człowiek. Co tam? Ja nic. Słuchajcie, no chyba wypada się przywitać, prawda? Jak się wchodzi i zagaduje. Stara bieda, nie? Ja dalej nic. A, life is brutal, nie? Ja dalej nic. Podchodzi, puka mnie palcem. W ogóle, kochani, widzicie mnie? Boże, życzę wam jak najwięcej zdrówka i żebyście jak najwięcej widzieli w pozytywnych barwach. Dalej, puka mnie palcem. Ja mówię, słucham. Co tam? Ja mówię, a witaj w ogóle, przyjacielu. Ja mówię, co słychać? A, stara bieda. Co ci się stało, młody człowieku? Bo widzę po głosie, że jest młody. Nic, no life is brutal, nie? Ty jesteś niewidomy, nie? Oj, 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 oj. A jego tak to obchodzi jak zeszłoroczny śnieg. Sorry, kochani, głupi to ja nie jestem. No, czasami. <laughs> I ja mówię do niego, powiedz mi, ile masz lat? A co? 24. Rozumiem. Jak tam dzień minął? A, w pracy byłem od 4 do 16, jestem zmęczony. Ja mówię, rozumiem ciebie. O czym ja będę, kochani, z nim dyskutował? Nie ma o czym, bo life is brutal. Młody człowiek to jest młody trup. Powiedziałem, rozumiem.
Młody, do zobaczenia. I wyszedłem. Druga sytuacja. Kobieta w średnim wieku. Jezu, boli mnie głowa, źle się czuję, nie wiem, co zrobić na obiad. Koleżanka do niej mówi, no to może zrób to. Nie, nie uda mi się. A w ogóle buty bym sobie kupiła. Słuchaj, jest promocja w tym i tym sklepie, może pójdź zobacz. Nie, na pewno będą niewygodne, ciasne. W ogóle dziecko mam głupie, mąż idiopita. Matko kochana, nie dziękuję, postoję. Jeszcze człowiek zombie stary zrozumiem. Tekst typu 9 rano.
Jesteśmy takie zmęczone. Daj ty spokój, uspokój się.
Matko kochana. Następny tekst.
O Jezu, dopiero 10:00, a jeszcze do wieczora kawał czasu.
Kochani, czy ja mam z takich ludzi brać przykład? Czy wy macie brać przykład? Czy to nie się robi, czy oni się nie ograniczają i nie mają ślepoty mózgu? Czy oni wam mogą coś doradzić? I teraz ja niepełnosprawny, przebywając z takimi ludźmi, co ja bym wam miał do powiedzenia? Masakra, prawda? I teraz miałbym mieć oko takiego człowieka? Ja uważam, że w ogóle jest też pamięć oka. Bo wiecie o tym, że dziecko jakby małe nie dotykało, nie brało do ust, to mózg by nie zapisywał. Powiedzmy, że to jest ta paczka papierosów, tak? Nie widziałby tego. Chociaż są osoby, które mają zaburzenia i na przykład był taki blok u kolegi w Warszawie na Woli, gdzie ludzie mówili mi, proszę pana, do którego pan bloku idzie? Ja mówię, że do tego i tego. Mówię, taki pomarańczowy. Podchodzę z nimi, nie, nie, on jest różowy, on jest siwy, szary, on jest żółty. Kochani, to jest niesamowite, jak różnie potrafimy różne rzeczy widzieć. Mam natomiast kolegę widzącego i niewidomego. Mówię do niego, pyta się mnie, Damian, nie wiesz, gdzie jest pilot? Ja mówię, słuchaj, przed chwilą widziałem go, bo gasiłem telewizor, jest na stole w kuchni. W pokoju, przepraszam. On podchodzi, nie ma go. Ja mówię, leży na pewno, chyba że wziął go Tomek. Nie ma go. Podchodzę. Bubu, patrz, co to jest? A, pilot. Też takie coś bywa. I teraz, ale to już jest chyba jakieś zaburzenie, nie znam się na tym, tak na okulistyce.
I teraz, czy miałbym widzieć druga grupa ludzi, ta wspaniała, jak Cejrowski, jak właśnie osoby, które wam wymieniłem, tak? Projekt Nomad. Kochani, też bym nie chciał. Spytacie, dlaczego? Kochani, ostatnio Tomek mówi właśnie do mnie, a dlaczego byś nie chciał widzieć moimi oczami? Ja mówię, Tomi, bo ja wiem, że ty byś był nieszczęśliwy. Na początku byś był z siebie dumny, że ty mi pomogłeś, ale właśnie, ty potem byś popadł w depresję i ja nie wiem, czy taki człowiek by sobie poradził. Jak już raz mam depresję, a nie umiemy, jak King, o którym wspomniałem, stosować do życia z radością, widzieć świat w pięknych, kolorowych barwach, to jest to ciężkie. To można się załamać i już nie podnieść. Ja mam taką koleżankę, niestety Madzie, ja już na różny sposób próbuję jej doradzać, pokazuję różne kanały, tak jak wam, polecam. Ona wszystko widzi w czarnych barwach. Widocznie taki jest jej świat, taka jest jej rola. Sorry Madzia z Elbląga, ale mi ręce już opadają. Nie wiem, co zrobić. Nie potrafię ci pomóc. Nie jestem kompetentny, bo fakt faktem rzeczywiście najlepiej osoba obca powinna nam doradzać. Nieznajomy, nie z rodziny. Właśnie. To już inna kwestia. No i trzecia grupa. Osoby zmarłe, prawdziwe, niestety trupy. I tu jest kot w worku. Czy ja będę widział świat okiem osoby pozytywnej czy negatywnej? Rozumiecie? Wiecie co? Wiecie, że byłem u okulisty u doktora Szaflik we wrześniu, czy w październiku, teraz nie pamiętam. W październiku chyba 6. Nawet filmik zrobiłem. Wiecie co? Chciałem, bo namawiała mnie właśnie przyjaciółka Kasia, namawiał mnie Maniek od energetyki. Chciałem, ale wiecie co? Na chwilę chyba obecną cieszę się, że jest jak jest. Tylko to, co mnie boli, robiąc filmik, nowy telefon, nowe oczy, że ludzie ludziom utrudniają życie. Było dobrze, te telefony były świetnie dostosowane, nie było problemu. Teraz jest problem. Ja też po to pokazałem wam ten mój nowy telefon, że dla osób widzących nie musicie przepłacać. Naprawdę. Możecie mieć fajny telefon, niekoniecznie za 6000, ale tej samej wartości w środku, z tymi samymi bebechami. Tak naprawdę za parę stówek.
Tam się pomyliłem, powiedziałem, że ma 312 giga pamięci, on ma 512 albo 518. Plus kartę możecie dołożyć. I to wam chcę, kochani, pokazywać, że są rozwiązania, są wyjścia. Nie trzymajcie się ślepo grupy czy rodziny, bo ona często nie jest obiektywna. A jak to nawet powiedział jeden kryminolog, największe tragedie są w rodzinie. Sprawdzajcie wiadomości, dopytujcie się, patrzcie w Google'ach, naprawdę. Do tych ludzi też nie miejcie pretensji, że oni wam tak powiedzieli, bo oni tak słyszeli od cioci, sąsiadki czy innej osoby młodego lub w ogóle zombie. Ja was pozdrawiam serdecznie i alleluja, świat jest piękny, jak otaczają nas piękni ludzie, którzy są wrażliwi i którzy chcą się dzielić z innymi. Poprzez właśnie filmiki, przez organizacje, poprzez właśnie porady. To jest najpiękniejsze, co może być. To jest najpiękniejsza rzecz, jaka może spotkać, kiedy człowiek ma serce. Serce. Zapraszam was też do filmików mojej kuzynki, siostry z Belgii. Nawet opublikowałem, jest poniżej. Poranek z Shizu Pchełką, mieszkania socjalne w Brukseli. Jak to wygląda też za granicą, bo trzeba mieć otwarty światopogląd i trzeba czerpać wiedzę z tego, jak to wszystko działa w innych krajach. Bo niestety nasz kraj, zastanawiam się, że nie do końca myśli o nas. Nie do końca tak naprawdę mu chyba zależy. Tu każdy patrzy na siebie i przez to potem jest też moja irytacja właśnie, tak? A właśnie, już nie chodzi o mnie, ja sobie radzę, ale tak nie może być i nie powinno. Dlatego też otwieram wam oczy. Kochani, pozdrawiam was serdecznie i życzę miłego dnia. Ten, który ma szeroko zamknięte oczy, a zarazem szeroko otwarte wewnętrznie. Dziękuję, że jesteście w moim życiu, wy pozytywni, którzy dzielicie się wszystkim. Kochani, pozdrawiam.
Stop przycisk.